Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie poruszony temat, który wyszedł niejako z ostatniego live'a. Pytania i odpowiedzi. Chodzi tutaj o kwestie związane z zastosowaniem i podłączeniem źródła zasilania rezerwowego. Tam chodziło o przetwornicę napięcia. Mamy różne skrajności, jeśli chodzi o zjawiska atmosferyczne, wichury, trąby powietrzne, śnieżyce, co może powodować przerwy w dostawie prądu na skutek zerwania sieci elektroenergetycznej. Też czasy są jakie są, gdzieś ta niepewność i każdy się zastanawia, jak się tutaj zabezpieczyć. I przewinęła się na live'ie ostatnio dyskusja na temat sposobu podłączenia przetwornicy napięcia do gniazdka, jak nie mamy prądu i w ten sposób y, zasilanie rezerwowe zrealizować. Ja od razu mówiłem, żeby sobie ten pomysł ta osoba wybiła z głowy, która tak myśli, no bo to jest naprawdę proszenie się o kłopoty. I ten film niech będzie taką przestrogą, takim memento też dla osób, które myślą, że sobie w ten sposób podłączą zasilanie, a może to zespół prądotwórczy, potocznie zwany agregatem prądotwórczym, sobie podłączymy do gniazdka i co za problem, mamy prąd. Pojawia się też taka obiegowa opinia, z którą ja się zetknąłem, co za problem sobie podłączyć agregat, przecież trzeba tylko wyłączyć główne bezpieczniki i nie ma problemu. Ja w tym filmie wykażę, dlaczego takie myślenie to droga na manowce i można sobie naprawdę narobić tutaj masę kłopotów. Trzeba też pamiętać, że oprócz awarii są planowe wyłączenia związane z pracami na sieci elektroenergetycznej. Można też realizować pracę pod napięciem, w skrócie P P N, ale tutaj kiedy jest wyłączone, no to ma tak być. Jeżeli teraz ktoś w tak bezmyślny sposób jak przez podłączenie do gniazdka zapewnić będzie chciał sobie zasilanie, poda napięcie również do sieci publicznej i może naprawdę dojść do, do bardzo poważnego, jak nie śmiertelnego wypadku. Jeśli chodzi o te osoby, które pra- będą przy takiej sieci elektroenergetycznej pracować. Trzeba też pamiętać, że jeżeli będzie tu wyłączenie napięcia po stronie średniego napięcia i tam będą prowadzone prace przez podłączenie, ktoś by powiedział sobie jakiegoś małego zespołu prądotwórczego, jakiejś niewielkiej przetwornicy napięcia i będzie myślał, że napięcie będzie tylko po stronie niskiego napięcia, to nic bardziej mylnego, bo również Na transformatorze napięcie się pojawi po stronie średniego napięcia i to będzie wartość równa temu napięciu nominalnemu, to nie będą jakieś napięcia szczątkowe. I naprawdę warto o tym pamiętać i dwa razy się zastanowić, niż takie rzeczy robić. Ja w tym filmie nie poruszam tematu zasilania rezerwowego z przetwornicy czy z jakiegoś U P S-a, kiedy to jest zrealizowane w sposób wyspowy, gdzie nie ma połączenia z siecią publiczną. Nie chodzi o takie sytuacje jak na przykład myślenie, a podłączę sobie do gniazdka, nic się nie stanie. No właśnie. O tym to sobie może potem osoba, która tak myśli, zrobić, przypomnieć, ale przed prokuratorem. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Skąd takie pomysły się biorą, choć tyle się mówi na temat prawidłowego podłączania urządzeń? Często się spotykam z sytuacją podłączania za pomocą przewodu z dwoma wtyczkami, choćby w gospodarstwach rolnych, przy silnikach. Ja teraz pokażę tu takie przykłady. Gniazdko jest zamiast wtyczki. Tu taki klasyczny przykład, silnik elektryczny, zamiast wtyczki gniazdo. Tutaj mam kolejny przykład, tym razem przedłużacze. Ktoś by powiedział, dużo szukania, jakaś zabytkowa, historyczna kwestia to jest, która już, no można by powiedzieć, wychodzi z użycia i ciężko coś takiego trafić. Ja mogę powiedzieć, że wystarczyło może trzy minuty, żeby znaleźć te zdjęcia na portalach internetowych. I ktoś powie, że stary temat, proszę bardzo, na wszystkich zdjęciach są przedłużacze z dwoma wtyczkami zamiast z gniazdem i wtyczką. No na jednym zdjęciu to widać, że jest wtyczka metalowa, jedna jest z tworzywa sztucznego, podobnie jest na drugim zdjęciu, tutaj na trzecim mamy dwie wtyczki z tworzywa sztucznego. Co zwraca uwagę, jak się dobrze przyjrzeć na to zdjęcie środkowe i górne po lewej stronie. Są tu założone nowe wtyczki, więc nie ma mowy, że to jest coś, co było kiedyś. Świadczy to o tym, że takie niebezpieczne wynalazki mają się, jak widać, dobrze. Jeżeli nie ma problemu ze znalezieniem takiego ogłoszenia w internecie, można sądzić, że Sytuacja, która się pojawiła na live i takie pomysły, to nie są wcale odosobnione przypadki. Tylko że sprawa jest y, poważniejsza, niż mogłoby się wydawać. Ale kiedy już ktoś wpada na pomysł podłączenia w ten sposób źródła zasilania rezerwowego, no to naprawdę y, sytuacja jest y, podwójnie niebezpieczna. Ja zaprezentuję fabryczny układ, gdzie mamy puszkę z wyłącznikiem i z wtyczką odbiornikową. Widać, co było stosowane.
Tu mam y, takie obudowy. Jest tu włącznik, w tej akurat nie mam, połączony z wtyczką odbiornikową do silników elektrycznych. W gospodarstwach coś takiego używane było. To jest fabryczny wyrób i widzimy, jest wtyczka po stronie odbiornika. Jedna z okrągłymi, jedna z płaskimi bolcami, nie ma gniazda. I to są właśnie te czasy. Skąd takich wynalazków. Tu mamy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rocznik, jeśli chodzi o produkcję tego włącznika. Zawsze była wtyczka odbiornikowa przy odbiorniku. Zresztą nazwa wtyczka odbiornikowa. Nie było gniazda.
To nie jest tak, że były gniazdka. Nie wiem w ogóle, komu taki pomysł strzela do głowy. Przecież to jest proszenie się o kłopoty. No bo co, wtyczka, mamy bolce tam, łatwo dotknąć, to się znajduje pod napięciem. Więc może zapewne można przypuszczać, to jest rozwinięcie tego podejścia, jeśli chodzi o taki sposób podłączenia do gniazdka. Ja pokażę na przykładzie swojego stanowiska komputerowego. Tutaj jest zasilacz U P S. W tym momencie obciążenie na poziomie dwudziestu pięciu do trzydziestu procent. Na wyjściu dwieście trzydzieści woltów, około dwieście dziesięć woltów w tym momencie było na wejściu, czyli w gniazdku. I U P S jest podłączony do gniazdka. Ja wyłączyłem zasilacz. No, pojawia się sygnał dźwiękowy. Jest kontrolka tutaj, która informuje o pracy na akumulatorach. Mamy tutaj gniazdka, do których jest podłączony cały sprzęt komputerowy. Na wejściu zero woltów, ale mamy układ, który teraz pracuje na zasilaniu rezerwowym, bo można zobaczyć, monitory teraz y, pracują, komputer pracuje. Ale nie mamy tutaj podłączenia do sieci publicznej. Ja teraz przy użyciu neonówki sprawdzę, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o napięcie w gniazdku.
Widzimy, neonówka świeci w jednej dziurce i w drugiej dziurce. To jak teraz będzie wyglądała sprawa, jeśli chodzi o wartości napięcia? Mamy dwieście trzydzieści jeden voltów tutaj, między, w, pomiędzy dziurkami. Teraz zobaczmy. A teraz co będzie między jedną dziurką a stykiem ochronnym? Mamy sto jeden voltów. Między drugą dziurką a stykiem ochronnym sto dwadzieścia jeden voltów.
No i można było zobaczyć teraz, że w przypadku takiego zasilacza U P S dwieście trzydzieści voltów to jest napięcie, tam mamy L jeden i L dwa, nie ma L i N. Widać, między przewodem ochronnym mamy połówkę napięcia. sto piętnaście voltów tu powinno, byłoby tak w idealnej sytuacji. I co w związku z tym? Ktoś coś takiego podłącza do gniazdka. Między przewodem neutralnym a przewodem ochronnym mamy napięcie sto piętnaście voltów. To już nie są przelewki, to już jest coś, co może porazić i spowodować niemałe zagrożenie. To jest jedna kwestia. No to idźmy dalej. Jest też opinia, co za problem. Podłączymy zasilanie rezerwowe, wyłączyć można główne bezpieczniki, jak to się mówi, zabezpieczenie przedlicznikowe. No to teraz zapraszam do złącza kablowego.
I tutaj, y, przykładowe złącze kablowe. Zabezpieczenie przedlicznikowe, zabezpieczenie przeciążeniowe. Rozłączane są tu przewody fazowe, wkładki topikowe są w przewodach fazowych. No i co za pomysł teraz? Wyłączymy sobie zabezpieczenie tutaj, czy wy-, zerwie ktoś plombę, rozłączy, to ciągłość przewodu neutralnego jest dalej zachowana. I teraz widać wyraźnie pomysł z podłączeniem do gniazdka, czym się to kończy. Mamy przedostanie się niebezpiecznego napięcia do sieci publicznej. Absolutnie nie ma takiej możliwości.
Kolejna sprawa, jeżeli teraz chcemy podłączyć zasilanie rezerwowe, instalacja musi być odpowiednio do tego przygotowana. Poza tym fakt, że mamy zasilanie rezerwowe i źródło zasilania rezerwowego, należy zgłosić w zakładzie energetycznym. Trzeba tam dołączyć schemat takiej instalacji. Ja teraz pokażę przykładowo, jak takie zasilanie rezerwowe należy zrealizować na przykładzie instalacji elektrycznej u siebie w domu.
Tutaj jest przełącznik źródeł zasilania. Od góry jest zasilanie podstawowe i zasilanie rezerwowe. Tu mamy wyjście na aparaty. W tym wypadku są, jak widać, rozłączane wszystkie przewody czynne, także nie mamy połączenia z siecią publiczną. Tu ja mam u siebie układ sieci T T. Tu jeszcze są przewody do podłączenia, no widać, szewc bez butów chodzi. Ale nie ma mowy. I teraz możemy tu zobaczyć, jest wtyczka odbiornikowa i tu podłącza się do niej zasilanie rezerwowe. Tu mamy gniazda siłowe, mamy tu podłączony też odbiornik w tym wypadku. No i jak widzimy, przecież choćby boiler można teraz zobaczyć tutaj. Odbiornik energii elektrycznej. Można teraz zobaczyć, no każde urządzenie, jakie się kupuje, jest wyposażone we wtyczkę, a nie w gniazdo. Nawet kiedyś mieliśmy te kuchenki elektryczne, stare żelazka, wszystko. Każde urządzenie ma wtyczkę.
Tak więc to by było tyle. I mam nadzieję, że ten film jeszcze przemówi do rozsądku osobom, które myślą, że jakoś to będzie, że sobie coś podłączymy do gniazdka, że wykręci się czy wyłączy zabezpieczenie przedlicznikowe i jakoś to będzie. Bo nie będzie. A trzeba pamiętać, że może dojść do błędnego połączenia zespołu prądotwórczego, no i może być problem. Są w handlu dostępne trzypolowe przełączniki źródeł zasilania, ale jeżeli chcemy teraz coś takiego zastosować, no to trzeba by tu mieć zgodę zakładu energetycznego na takie rozwiązanie. To nie jest coś, że sobie zastosujemy dobrze, jakoś to będzie, bo może to być droga na ławę oskarżonych, czego nikomu nie życzę. I warto o tym pomyśleć. Nie ma takiej możliwości, żeby podłączyć do gniazdka źródło zasilania rezerwowego. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.